Gdy zbliżyłem się do hotelu, poczułem na plecach dreszcz. Wydawał się nieco przerażający, z jedynie paroma słabymi żarówkami zapalonymi w całym budynku. Wyczerpany całodzienną podróżą, nie miałem już siły na dalszą jazdę. Wydawało się, że hotel miał już za sobą lepsze dni. Niegdyś był to wspaniały obiekt, ale teraz sprawiał wrażenie opuszczonego. Jego wielkość była godna uwagi, ale znikome światła w oknach wskazywały na niewielką liczbę gości. Ku mojemu zaskoczeniu za ladą nie było nikogo, jednak postać przypominająca dozorcę leżała spokojnie na jednej z kanap w recepcji, pogrążona w głębokim śnie. Gdy wszedłem głębiej do holu, śpiąca osoba wstała momentalnie, zupełnie jakby wyczuła moje przybycie. Mężczyzna stojący przede mną był skromnej postury. Mierzył około 170 centymetrów i wyglądał na około 40 lat. Jednak w jego zachowaniu było coś niepokojącego. Jego oczy błądziły niespokojnie po pomieszczeniu. Za każdym razem, gdy łapaliśmy kontakt wzrokowy, on gwałtownie go urywał i nerwowo patrzył na coś za mną. Zmęczonym głosem zapytał: Szukasz pokoju? Stało się oczywiste, że na jego barkach spoczywa ciężar wielu obowiązków. Najprawdopodobniej w pojedynkę wykonuje większość prac w tym miejscu. Tak, tylko na dzisiejszą noc, odpowiedziałem zmęczony podróżą. Po zakończeniu niezbędnych procedur mężczyzna uprzejmie zaprowadził mnie do mojego pokoju na drugim piętrze. Korytarz rozciągał się przed nami na wiele metrów. Mężczyzna przydzielił mi pokój na samym jego końcu. Wolałbym spać bliżej wind, ale wyglądało na to, że wszystkie pokoje dla palących były odseparowane od innych. Po wejściu do pokoju trudno było nie zauważyć, że jego stan nie był idealny. Nie prezentował się on najlepiej, ale uznałem, że na jedną noc w zupełności wystarczy. Przebrawszy się w wygodniejszy strój, wyszedłem na balkon, by zapalić papierosa. Patrzyłem się przed siebie, kiedy niespodziewany dźwięk przerwał ciszę nocy. Dzwonek do drzwi. Obsługa hotelowa, proszę pana. Odezwał się głos z korytarza. Zgasiłem papierosa i lekko zirytowany zakłóceniem spokoju otworzyłem drzwi. Ku mojemu zaskoczeniu był to ten sam pracownik, który zaprowadził mnie do pokoju. Nie mogłem pohamować swojej irytacji. O co chodzi? Nie prosiłem o obsługę hotelową. Pomocnik wydawał się niezrażony moją reakcją i odpowiedział. Otrzymaliśmy telefon z tego pokoju, proszę pana. Wiadomość dotyczyła zatkanego zlewu. Próbowałem go zbyć, chcąc zakończyć tę sprawę. Musiałeś pomylić pokój. Nie dzwoniłem. On jednak upierał się, nie zważając na moje protesty. Proszę pana, pozwoli pan, że zaraz sprawdzę. W tym pokoju często występują takie problemy. Jego naleganie wydawało mi się dziwne, ale zanim zdążyłem odpowiedzieć, skierował się w stronę łazienki. Zdezorientowany i lekko wzburzony, poszedłem za nim do toalety, domagając się wytłumaczenia jego zachowania.
Gdy pracownik odkręcił kran, zlew wydał bulgoczący dźwięk, potwierdzający jego wcześniejsze twierdzenie o zatkaniu. Szybko wyjął pojemnik z proszkiem udrażniającym i umiejętnie go zaaplikował, a następnie wyregulował pompę. Zlew znów zaczął prawidłowo działać. Wyglądało na to, że problem został rozwiązany, więc rozważałem pójście spać. Jednak obecność pomocnika wciąż kręcącego się w pokoju sprawiła, że poczułem się nieswojo. Udałem się na balkon, by znowu zapalić. Ku mojemu zdumieniu zauważyłem 3 niedopałki papierosów w popielniczce. Zakłopotany, przypomniałem sobie, że wcześniej wypaliłem tylko jednego papierosa. Po powrocie do środka ogarnął mnie niepokój. Jakby coś było nie tak. Po bliższym przyjrzeniu się odkryłem, że obie butelki wody zostały otwarte, chociaż wyraźnie pamiętałem, że otworzyłem tylko jedną. Ułożenie poduszek wydawało się naruszone, jakby zostały niedawno przesunięte, a pościel wyglądała na lekko zmierzwioną. Zupełnie tak, jakby niedawno ktoś na niej leżał. Gdy pracownik wyszedł z pokoju, zadowolony ze swojej pracy, nie mogłem się powstrzymać przed zatrzymaniem go. Jednak dziwne zdarzenie, które mnie niepokoiło, wydawało się zbyt absurdalne, by opisać je słowami. Słuchaj, zacząłem mówić, ale nie mogłem znaleźć odpowiednich słów, aby opisać mój problem. Sytuacja wydawała się kuriozalna i wahałem się, czy powinienem powiedzieć mu o swoich obawach. Nie, nie, nic, nic, dzięki za pomoc. Udało mi się w końcu wydusić, pozwalając pomocnikowi odejść. Być może to tylko zmęczenie płatało mi figle. Z tą myślą uznałem, że najlepiej będzie zignorować te wydarzenia i spróbować zasnąć. Zgasiłem światło, przygotowując się do snu. Jednak w momencie, gdy już miałem ulec zmęczeniu, do moich uszu dotarł charakterystyczny dźwięk. Kliknięcie zamykanych drzwi łazienki, a następnie szum prysznica. To nie był tylko stukot wody o kafelki. Brzmiało to tak, jakby ktoś po prostu brał kąpiel. Dźwięk ten wywołał dreszcze na moim kręgosłupie i instynktownie ruszyłem w kierunku drzwi łazienki. Przeszły mi przez głowę myśli o typowych scenariuszach horrorów, zastanawiając się, dlaczego bohaterowie często sprawdzają, co się dzieje, zamiast po prostu uciekać. Ale w rzeczywistości, w obliczu czegoś niewytłumaczalnego, ciekawość i chęć odkrycia prawdy nie przewyższą instynktownej ucieczki. Wzrok pracownika wpatrywał się we mnie, a na jego twarzy malowała się mieszanka sceptycyzmu i troski. W tym momencie nabrałem pewności, że moje wcześniejsze doświadczenia były jedynie wytworem mojego pozbawionego snu umysłu, pokręconymi halucynacjami, które bawiły się moimi zmysłami. Zdeterminowany, by zapomnieć o tych dziwnych wydarzeniach, wróciłem do pokoju i zgasiłem światło, szukając ukojenia w objęciach snu. Mój odpoczynek był jednak krótkotrwały. W środku nocy gwałtownie obudziło mnie głośne chrapanie.
Nie był to odległy hałas z sąsiedniego pokoju. Nie. Dochodził on bezpośrednio z sąsiedniego łóżka. Pełen obaw szybko włączyłem światło, ale nie zauważyłem nic podejrzanego. Czy znów miałem przewidzenia? A może to był tylko sen? Otrząsając się z niepokojącego uczucia, zgasiłem światło. Mocno naciągnąłem poduszkę na głowę, próbując zagłuszyć wszelkie moje obawy. Skupiłem się na pozytywnych myślach, desperacko szukając schronienia w królestwie optymizmu, mając szczerą nadzieję na uniknięcie dalszych niepokojących snów. Jednak w miarę jak noc postępowała, zostałem ponownie obudzony, tym razem przez głośny dźwięk czegoś pękającego. Pokój został nagle skąpany w niechcianym świetle, gdy w niewytłumaczalny sposób włączyło się oświetlenie. Mój wzrok skierował się na drugie łóżko, skąd usłyszałem dźwięk. Zobaczyłem tam rozbitą szklankę, której szczątki rozsypały się po małym stoliku. Była to ta sama szklanka, która wcześniej niewinnie leżała na stoliku. Po czole spłynął mi zimny pot, kiedy zdałem sobie sprawę, że to nie był sen ani halucynacja. To było tak, jakbym dzielił pokój z jakąś niewidzialną istotą. Zdesperowany, aby uciec od nawiedzającej mnie obecności, zebrałem swoje rzeczy i zszedłem po schodach, będąc zbyt zmęczonym do dalszej jazdy. Odszukałem pomocnika, ponownie budząc go ze snu. Coś jest nie tak z moim obecnym pokojem. Muszę zmienić go na inny. Może to być pokój dla niepalących. Błagałem, mając nadzieję na szybkie rozwiązanie sprawy. Ku mojej uldze, pomocnik wydawał się rozumieć moje cierpienie i szybko odpowiedział. W porządku, proszę pana. Zorganizuję dla pana inny pokój. Pracownik podał mi kluczyk i powiedział: tu masz klucz. Pokój jest na tym samym piętrze obok schodów. Oboje możecie się tam przenieść. Zdziwionym głosem zapytałem: co? Oboje? Ale ja jestem sam. Nagłe uświadomienie sobie tego faktu sprawiło, że moje serce przyspieszyło. Nie mogłem pozbyć się wspomnienia, jak często patrzył mi przez ramię w trakcie naszej rozmowy. Dlaczego konsekwentnie spoglądał gdzieś za mnie, jakby potwierdzając obecność kogoś lub czegoś niewidzialnego? Ta myśl przyprawiła mnie o dreszcze. W przypływie adrenaliny wybiegłem sprintem z hotelu, biegnąc w kierunku parkingu, napędzany przytłaczającą potrzebą ucieczki z tego upiornego miejsca. Wolałem odjechać kawałek i spać w samochodzie niż być tutaj. W mojej głowie kłębiły się myśli. Co miał na myśli, mówiąc o nas obu? Kogo widział poza mną? Wślizgując się na siedzenie kierowcy, pośpiesznie uruchomiłem silnik, chcąc jak najszybciej oddalić się od tego chorego hotelu. Przejechałem kawałek i do moich uszu dotarło głośne piszczenie, a na desce rozdzielczej zapaliła się lampka. Cholera, nie zapiąłem pasów. Spojrzałem w dół, by się zapiąć, kiedy nagle hałas ucichł, a ja poczułem, jak pasy ciasno oplatają moje ciało.